Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy Test Drive Unlimited 2. Jest to 48 odcinek i ostatni z tej serii. Dzisiaj bardziej będę chciał właśnie tutaj pogadać, opowiedzieć o tej grze, bardziej tak ją zrecenzjonować, takie to będzie, jak to tutaj <laughs> powiedzieć, taki mały, no taka mini recenzja, bo też będę chciał podzielić się z wami swoją opinią na temat gry i w ogóle przedstawić tutaj różne elementy, zalety i wady. No i tak więc może powoli przechodźmy, zacznijmy sobie może z początku, znaczy na czym polega gra z TDU 2, nie? To jest to gra wyścigowa, tak jak już pewnie oglądaliście, zresztą można sobie zobaczyć wideo recenzję na innych kanałach, bardziej na pewno profesjonalną niż moje tutaj gadanie. Właśnie w TDU 2 mamy takie rodzaje wyścigów w ogóle. Ja sobie teraz przygotowałem Bugattina do jednego wyścigu z Simsami, <laughs> wyścigi z Simsami w ogóle tak podzielony. Może teraz przejdźmy dalej do... Znaczy no wiadomo, z skali tego tutaj... Przepraszam was. Znaczy wraz z postępem kariery wiadomo odblokowujemy samochody, nowe wyścigi, imprezy. W ogóle bardzo podoba mi się klimat na tej wyspie tutaj, na tych dwóch wyspach, Ibiza i Oahu. Naprawdę gra przypadła mi do gustu, ale mniejsza o tym. To takie ocenianie to zostawmy sobie na koniec. Tu mamy też fabułę, na której, znaczy, no nie ma co się za bardzo tutaj też nad nią rozczulać, bo jej praktycznie tutaj nie ma, nie? Mamy takie delikatne scenki w ogóle, ale mi się wydaje, że to dodaje smaczku i w ogóle do tej gry. No i według mnie to jest plus jak na tą grę, że to się pojawiło, nie? No i na początku trafiamy na imprezę. Jeżeli będą tam jakieś takie właśnie przycięcia i w ogóle moje, to przepraszam. Wow, shit. Jak szybko wpaść do wody w TDU. Trafiamy na początku, to wiadomo, oczywiście samolotem przylatujemy. No i mamy być tam jakiś szoferem i w ogóle trafiamy na początku na imprezę. I dostajemy, wiecie, szansę, jak to wykazania się za kierownicą i w ogóle. No i później wiadomo, z każdym wyścigiem budujemy karierę od zera do bohatera.
No co do tych Simsów TDU, no to wiadomo, że możemy iść do chirurga, do jakiegoś sklepu i w ogóle. Ale idziemy. Jak zostałem. Znaczy ubierać się właśnie do chirurga, nie? Właśnie zmienić sobie, zrobić sobie operację plastyczną. Przemeblować sobie dom. Do wyboru, do koloru. O. Wszystko nie jest niestety dostępne od razu. Wiadomo, że to jest, jak tam oglądaliście moją serię, no to z czasem po prostu jak jeździliśmy tutaj, zwiedzaliśmy, wyskakiwały nam komunikaty, że odkrywaliśmy salon samochodowy, czy też właśnie salon z odzieżą, czy fryzjera, o, czy chirurga. Witam was po krótkiej przerwie. Niestety wywalił mi, bo jak to wam tu powiedzieć, ja po prostu nie nagrywam równo tego dźwięku z tym. O, właśnie tutaj mamy lokalizację do kupienia, czy sobie domek. Ja nie nagrywam z wami, oh shit, tego dźwięku, tylko dźwięk jest osobno nagrywany i wideo było osobno nagrywane i niestety gdzieś Media Player mi wyrzucił mnie, no, zawiesił się, wyskoczył błąd i w ogóle. Ale jedziemy sobie. No i nie wiem, do czego tutaj dalej przejść. No, o tych domach mówiłem w ogóle. No, o tych domach mówiłem. O, ale żem przerąbał Bugattinem. Wracając do tych właśnie The Simsów i w ogóle, no takim, tu jest też miły dodatek i według mnie to, tak jak mówiłem,
Na następnym skrzyżowaniu skręć w lewo.
do tej fabuły i w ogóle, ale no tak trochę, no nie wiem, czy to pasuje tutaj, bo to wiadomo, że to chodzi gra, rzecz o ściganie i w ogóle, nie? No a wiadomo, jest się gdzieś ściga, na jakich droga, na jakich wyspa, jakimi samochodami, zacznijmy od tego. Teraz startujemy sobie z V12 Audi Q7. Mamy podzielone tryby właśnie karier, znaczy wyścigów. Weźmy już, przejdźmy do tych wyścigów na troje, znaczy wyścigowe, terenowe, no i klasyczne. Musimy po prostu też przed tymi wyścigami zrobić coś w stylu prawa jazdy do każdej kategorii. Tam mamy proste zadania, tyle do wykonania, tyle, że no trochę z nimi schodzi, no i poszedłem. Trochę z nimi schodzi, ale nie są jakieś mega trudne. Ja fakt, miałem czasami problemy i w ogóle, ale nie jest najgorzej. Jakbym nie mógł tak przejść, to by było gorzej, jakbym nie mógł tego przejść po prostu. A jakoś to w miarę tam przechodziłem.
No i mamy oczywiście tam różne zadania, dowieź kogoś, odstaw samochód bez uszkodzeń, jazda na czas, zawieź kogoś tam, różnego typu, już tam dokładnie nie wiem. O, pomiary radarowe też mi się przypomniały, że są, zależy tam od wyścigów w ogóle. No, weźmy sobie, umyjmy samochód. No, w chuj się tym płaci za, no, za mycie <laughs> samochodu. Panienki przychodzą. No i też w sumie tutaj dalej nie wiem, co tu komentować. Tu nam panie myją, ja tu się rozczulam. Niestety mi się wydaje, że mogłyby być bardziej porozbierane i w ogóle. Jeżeli będziecie słyszeć właśnie wiertarkę w moim mikrofonie, to przepraszam was, ale u mnie delikatne remonty przed świętami, bo dzisiaj mamy 21 grudnia. Niestety w tej części brakło motocykli. Nie ma ich tak jak w jedynce. Ja w jedynkę grałem, ale nie grałem tak, żeby ją przejść. Tylko grałem w nią <clears throat> u kuzyna. Ta polecimy sobie na inną wyspę. Ja się tutaj rozejrzę, żebyście mogli sobie też pooglądać, jak to wszystko wygląda graficznie.
Proszę o to bilet. Miłej podróży.
Lecimy na Ibizę. No i brakło właśnie tych motocykli. Ja pierwszą część będę chciał nagrać właśnie. Też na kanał i ona już będzie na szczęście w HD. Ten odcinek też będzie w HD. Startujemy sobie samolotem. Niestety brakło kilka marek. Jest sporo tych samochodów, ale brakło takich marek jak Ferrari czy BMW. W sumie za BMW nie płaczę, ale znaczy Ferrari. Porsche, przepraszam was. Zapomniałem, bo Porsche, licencję na Porsche ma tylko EA, ale to ma się podobno zmienić. Na samochód już dostarczony. No i oczywiście nie ma uszkodzeń wozów. Wiadomo, to są samochody licencjonowane, nie będę też powtarzał, bo pewnie większość wie, dlaczego tak jest. No i to są kosmetyczne uszkodzenia. No i co by tu dalej poruszyć? Weźmiemy sobie właśnie jedno z tych zadań, czas się kończy, żebyście sobie też tak orientacyjnie.
Możesz podwieźć mnie na spotkanie? To bardzo pilne. Absolutnie nie mogę się spóźnić.
O właśnie. No i oczywiście mamy polski dubbing i polskie napisy oczywiście.
Szybciej!
Zależy też, jaką w grę posiadamy, ale jak widzicie, jest dostępny właśnie dubbing i w ogóle.
Pośpiesz się, okej? Nie mogę.
Dopiero ruszyłem, a ten już szybciej. Co do modelu jazdy, twórcy tutaj właśnie przed premierą gry mówili, że to będzie bardziej muszę powtórzyć, bardziej zręcznościowy, znaczy symulacyjny model jazdy.
Szybciej!
Wyszło bardziej, że zręcznościowy. Powiem wam, na początku może sprawiać trochę problemy. Powiem wam, że to jest chyba taka pierwsza gra, w którym model jazdy mi najwięcej tutaj problemów stworzył, że no nie wiem, gdzieś tam 10 odcinków i już jestem kurwa prawie taki perfekcyjny, tak? Teraz nagrywam Need for Speed Undergrounda i po 5 odcinkach ja jeżdżę normalnie jak, no znaczy nie chwalmy się tam jak, ale wiecie, o co mi chodzi, że praktycznie profesjonalnie, nie? A tutaj no 48 odcinków, a ja jeszcze tak gdzieś nie wyczułem. Nie wiem, czy przez to, że samochody jeżdżą różnie, czy jak. Nie wiem, o co dokładnie tutaj chodzi. <clears throat> Wiadomo, że to auto, każde auto inaczej się prowadzi.
Jezu!
No i tutaj możemy sobie kupywać różne te właśnie lokalizacje, nielokalizacje. Niestety co chwilę Media Player mi gdzieś wyrzuca, nie wiem, czy przez to, że te pliki dawno, długo już leżą na moim komputerze, bo też się zbierałem do nagrywania tej takiej mini tutaj recenzji mojego gadania, paplania, tych smutów i no jak to, boleści.
Dziękuję za pomoc. Do widzenia.
I co jakiś czas wylatuje mi błąd od właśnie Media Playera i niestety ten dźwięk czasami może z niektórymi sytuacjami się nie zgrywam, więc się nie przejmuj, mam nadzieję, że nie będziecie się przejmować. No i oczywiście tutaj w tych zadaniach mamy karę za na przykład <clears throat> uderzenie, nie wiem, tam wyjazd poza asfalt, nie, na shooter, bo to też mamy też właśnie takie, jak to, imprezy, znaczy imprezy tutaj odskocznie, właśnie, że musimy kogoś dowieźć, kto ma lokomocję, czy trzeba jechać wolno, ostrożnie. I w ogóle, wow. Ale widzicie, z tego naszego Bugattina to by nic nie zostało. O, tu jednak widzicie, co się dzieje.
Teraz zobaczymy sobie jacht. Mam 8000 gotówki. 8 milionów. Kupiłem sobie jacht, no i piątka poszła. No niestety te lokalizacje bardzo dużo kosztują i prawdopodobnie jeszcze będzie trzeba sporo jeździć po zakończeniu kariery, żeby sobie wszystko móc kupić. Już nie wspomnę o autach, bo po prostu raczej nie ma miejsca na wszystkie auta w garażu. A jest naprawdę w czym wybierać, bo model jest konkretny tutaj. No i tutaj niektóre naprawdę modele zdobyły moje serce. Mamy, widzicie, basenik, na który niestety widzę nie możemy wejść. Trochę Lipton. Pozwiedzamy sobie tutaj barierki, a na górę się nie da jakoś wejść? Nie da się. No to trochę taki lipa. 5 milionów płaca, tu takie ograniczenia. Fakt, jest luksusowo i w ogóle, no ale... Widzę, że tu chyba <clears throat> nie można kolorów zmieniać. Może na dole, ale nie chce mi się w to bawić. O, mamy akwarium. Jeszcze by, żebyśmy mogli nim popłynąć. W ogóle. Wyjście. Mamy animację pewnie, jak się opuszcza, o, wyjeżdża z jachtu. Widać, pieniądz rządzi tutaj w Test Driver. No i wyjeżdżamy i znowu gasimy silnik i wyjeżdżamy. I dwumas się pierdoli. <laughs> Oj, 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 oj.
Baw się dobrze!
Pojedźmy sobie do jakichś komisów. Wiadomo, że raczej jak przejedziemy sobie, wiecie, już jakieś trasy, to już po prostu możemy się w te miejsca teleportować bez problemu. Na początku no jest ciężko. Ja sobie teraz Ariela Atoma odwezmę V8 za ostatnie wygrane moje mistrzostwa w poprzednim wyścigu, już finałowe. I pojeździmy sobie nim. Kupiony pojazd, no biznesmen. 5% zniżki za każdy pojazd teraz. Tak więc ja zakończę, znaczy nie już ten gameplay, znaczy teraz tu, tylko zakończę ten postęp fabuły w tym miejscu, bo nie ma mi się według mnie sensu dalej czegoś nagrywać, a też inne serie czekają, no i pragnę właśnie nagrać też Test Drive Unlimited 1, ale wszystko zobaczymy, jak to będzie, nie ta marka, bo chciałem sobie stuningować wóz, ale Ariel Atom to ja nie wiem, czy to jakiś to japoński należy, czy niemiecki, raczej nie. Pewnie nie będzie, bo w niektórych nie mogłem modelach sobie stuningować właśnie, bo chyba nie odblokowałem i chyba tak samo będzie w tym przypadku, a od brytyjskiej no nie ma. Nie widzę, albo gdzieś przeoczę.
Znaczy pewnie gdzieś przeoczyłem, ale tak jak lecę, szukam, to nie wiem. Fajnie też by było, o, oczywiście mamy te, tutaj fajny jest też, fajną sprawą jest szukanie tych zaginionych aut, wraków, części do wraków. No trzeba trochę się najeździć, naszukać tego, ale już na internecie no są, wiecie, poradniki, w których miejscach są dane części. Mi udało się chyba tam 3 samochody znaleźć, też się za bardzo na tym nie jakoś nie skupiałem.
Oto kluczyki do twojego nowego auta.
Jest i Audi S5, tutaj sobie zakupię je, bo Audi to moja ulubiona marka. Które to felgi od S-Line'a tam były, ale te też są spoko, nawet bardziej mi podobają się. I każde auto oczywiście praktycznie inaczej mruczy, inaczej się prowadzi. Nie, naprawdę polecam grę do grania. Zresztą ostatnio pojawił się u jakiegoś właśnie youtubera z USA, oglądałem właśnie, że jakieś coś plotki o Test Driverze Unlimited 3. Ale jak tam sytuacja wygląda, podejrzewam, że ma aktualnie w Audi silnik 4.2, po coś koło 300 koni. No i tu sobie tuningujemy, jak widzicie, jest tuning jest bardzo prosto. Będziemy sobie powoli za ten nasz gameplay kończyć i będziemy się żegnać. 375 koni podnieśliśmy. No tutaj jakoś, nie wiem, tam jakoś, no ten poziom czwarty, nie? Jak tam znajdujemy jakieś części, odblokowuje się. I tam wiadomo, wyszłoby więcej koni, bo tak udało nam się pewnie z 60 podnieść koni. No ale to i tak nieźle. Niestety w grze brakuje nitra. Nie ma nitra. A czy ja wiem, czy jest taki ból nad tym? Według mnie, no raczej nie. Co ja chciałem tutaj zrobić właśnie, bo już nie pamiętam. Ale podoba mi się ta audiczka. Zresztą zapraszam właśnie do podobnej... Mogłem sobie właśnie zrobić taki projekt audiczki tutaj w Test Driverze B3 Tour. No ona bardzo, naprawdę audiczka mi się podoba. Ja tu wam jeszcze pokażę. Tutaj chciałem chyba właśnie pościg policyjny pokazać na jak wygląda. Niestety policji ciężko podpaść, ale też jej późno ciężko uciec. <clears throat> Bo policja, żeby nas goniła, no to musimy ją uderzać. Uuu, jakieś części mi się tutaj odnalazły.
Potrącenie. No spoko. No tylko, że ten helikopter jest wkurwiający. Bo ten helikopter może nas bardzo złapać. O, właśnie widzicie? No, nie są to jakieś tragiczne grzywny. No, ale to jest też trochę taki nie fair, ale naprawdę ciężko jej podpaść i ciężko spierdzielić tej policji.